Witajcie w kolejnym odcinku podcastu i Psychologia Sukcesu. Czy zdarzyło wam się kiedyś czuć się osamotnionymi, będąc otoczonymi przez ludzi? To paradoksalne uczucie, gdy fizycznie jesteśmy w towarzystwie, a jednocześnie czujemy się emocjonalnie odizolowani. Dzisiaj zbadamy to zjawisko i odkryjemy, jak tworzyć autentyczne połączenia z innymi ludźmi, które naprawdę nas spełniają. Samotność w tłumie to zjawisko, które pojawia się, gdy pomimo obecności wielu osób wokół odczuwa się emocjonalne odłączenie i brak zrozumienia. Nie zależy ono od liczby ludzi w otoczeniu, lecz od jakości tworzonych połączeń. Codzienne kontakty zawodowe czy towarzyskie często mają powierzchowny charakter. Wymienia się uprzejmości, rozmawia o pogodzie czy bieżących wydarzeniach, nie docierając do tego, co naprawdę czujemy i myślimy. W takich sytuacjach można być fizycznie obecnym wśród innych, a jednocześnie emocjonalnie odizolowanym. Kluczowym aspektem jest przejście od powierzchownych interakcji do autentycznych, głębokich relacji, które pozwalają poczuć więź i prawdziwe zrozumienie w kontaktach z innymi. Badania przeprowadzone przez Harvard Study of Adult Development, które trwają już ponad osiemdziesiąt lat, dostarczają fascynujących wniosków na ten temat. Okazuje się, że osoby, które zgłaszają najwyższy poziom samotności, wcale nie są tymi, które spędzają najwięcej czasu w samotności fizycznej. Przeciwnie, często są to ludzie bardzo aktywni społecznie, którzy jednak nie potrafią nawiązać głębokich, znaczących więzi. Doktor Robert Waldinger, obecny kierownik tego projektu badawczego, podkreśla, że jakość naszych relacji jest lepszym predyktorem szczęścia i zdrowia niż jakikolwiek inny czynnik, włączając w to dochody, sukces zawodowy czy nawet stan zdrowia fizycznego. Przejdźmy teraz do sedna problemu. Samotność w tłumie wynika przede wszystkim z braku prawdziwego emocjonalnego połączenia z ludźmi wokół nas. Często nasze rozmowy ograniczają się do wymiany faktów, rutynowych spraw i powierzchownych uprzejmości. Rozmawiamy o pracy, o tym, co jedliśmy na obiad, o ostatnim filmie, który obejrzeliśmy, ale rzadko dzielimy się tym, co naprawdę czujemy, jakie są nasze obawy, marzenia czy przemyślenia. To jakby żyć w świecie masek, gdzie wszyscy odgrywamy rolę, ale nikt nie pokazuje swojego prawdziwego ja. Dlaczego tak się dzieje? Często brakuje nam czasu lub odwagi, aby podzielić się autentycznymi emocjami i przemyśleniami. Boimy się bycia ocenianymi, odsądzonymi od czci i wiary, a może po prostu nie wiemy, jak zainicjować głębszą rozmowę. W rezultacie, nawet będąc w gronie przyjaciół, na spotkaniach rodzinnych czy w pracy, możemy czuć się osamotnieni i wyobcowani. To tak, jakby być otoczonym przez ludzi mówiących w obcym języku. Słyszymy słowa, ale nie czujemy połączenia. Współczesny świat technologii paradoksalnie pogłębia ten problem. Media społecznościowe dają nam iluzję bycia połączonymi z setkami czy tysiącami ludzi, ale te połączenia są często powierzchowne i jednowymiarowe.
Przechodzimy przez newsfeed, stawiamy lajki, komentujemy krótko, ale nie prowadzimy prawdziwych dialogów. To jak próba nawiązania głębokiej relacji przez wysyłanie sobie ulotek reklamowych, możemy wymieniać informacje, ale nie tworzymy więzi. Doktor Sherry Turkle z M I T w swoich badaniach pokazuje, że mimo iż jesteśmy bardziej połączeni niż kiedykolwiek wcześniej, poziom samotności, zwłaszcza wśród młodych ludzi, systematycznie rośnie. To nie przypadek. Nasze mózgi potrzebują face-to-face kontaktu, niewerbalnych sygnałów, wspólnej obecności, aby tworzyć głębokie więzi. Skutek tego jest taki, że pomimo obecności innych osób czujemy się samotni i niezrozumiani. Nasze podstawowe potrzeby emocjonalne, potrzeba bycia widzianym, słyszanym, zrozumianym, pozostają niezaspokojone. To prowadzi do poczucia pustki, frustracji, a czasem nawet depresji. Paradoksalnie, możemy mieć setki znajomych na mediach społecznościowych, uczestniczyć w licznych wydarzeniach, a jednocześnie czuć się bardziej samotni niż ktoś, kto ma tylko jednego, ale prawdziwego przyjaciela. To pokazuje, że ilość relacji nie równa się ich jakości. Z perspektywy neurobiologicznej brak autentycznych połączeń wywołuje w naszym mózgu reakcję podobną do fizycznego bólu. Badania prowadzone przy użyciu rezonansu magnetycznego pokazują, że rejony mózgu odpowiedzialne za rejestrowanie bólu emocjonalnego są te same, które aktywują się podczas doznawania bólu fizycznego. Oznacza to, że nasze cierpienie z powodu samotności nie jest tylko w naszej głowie. To rzeczywisty, mierzalny sygnał bólu wysyłany przez nasz system nerwowy. Więcej, chroniczna samotność prowadzi do podwyższonego poziomu kortyzolu, hormonu stresu, co z kolei wpływa negatywnie na nasz układ immunologiczny, układ krążenia i może przyspieszać procesy starzenia. To dosłownie skraca nasze życie. Badania pokazują, że chroniczna samotność może być równie szkodliwa dla zdrowia jak palenie papierosów czy otyłość. Przejdźmy teraz do analizy psychologicznej tego zjawiska. Kluczowym zrozumieniem jest to, że jakość relacji jest nieporównywalnie ważniejsza od ich ilości. Badania psychologiczne konsekwentnie pokazują, że ludzie, którzy mają kilka głębokich, znaczących relacji, są szczęśliwsi i zdrowsi psychicznie niż ci, którzy mają wiele powierzchownych znajomości. To nie jest przypadek. Nasze mózgi są ewolucyjnie zaprogramowane do tworzenia głębokich więzi z niewielką liczbą osób, a nie do utrzymywania setek powierzchownych kontaktów. Prawdziwe więzi opierają się na trzech fundamentalnych elementach: wzajemnym zrozumieniu, uważności i otwartości. Wzajemne zrozumienie oznacza, że obie strony starają się naprawdę poznać perspektywę drugiej osoby, jej uczucia i doświadczenia.
Uważność to bycie w pełni obecnym podczas interakcji. Nie myślenie o tym, co powiemy dalej, ale rzeczywiste słuchanie tego, co druga osoba ma do powiedzenia. Otwartość natomiast to gotowość do dzielenia się swoimi prawdziwymi myślami i uczuciami, nawet gdy czyni nas to podatnymi na zranienie. Aby lepiej zrozumieć, dlaczego głębokie relacje są tak kluczowe, musimy sięgnąć do naszej ewolucyjnej przeszłości. Przez miliony lat ludzie przetrwali jako gatunek głównie dzięki współpracy w małych, zgranych grupach, plemionach liczących pięćdziesiąt do sto pięćdziesiąt osób. Robin Dunbar, brytyjski antropolog, wskazuje, że nasze mózgi są dosłownie zaprojektowane do utrzymywania około sto pięćdziesiąt znaczących relacji, z czego tylko około pięć może być naprawdę bliskich i intymnych. To wciąż jest naszą neurobiologiczną rzeczywistością. Kiedy próbujemy utrzymywać setki powierzchownych znajomości, przeciążamy nasze systemy społeczne. To jak próba uruchomienia nowoczesnego oprogramowania na komputerze z lat dziewięćdziesiątych. Teoretycznie może działać, ale będzie wolno i niestabilnie. Nasze mózgi po prostu nie ewoluowały do radzenia sobie z tak dużą liczbą słabych połączeń. Gdy nasze kontakty pozostają powierzchowne, niezniszczalnie prowadzi to do poczucia izolacji. To jak próba ugaszenia pragnienia słoną wodą. Im więcej pijemy, tym bardziej jesteśmy spragnieni. Powierzchowne rozmowy mogą na moment dać nam poczucie społecznego kontaktu, ale nie zaspokajają naszej głębszej potrzeby bycia poznanymi i zrozumianymi. W rezultacie, pomimo stałych interakcji z ludźmi, nadal czujemy wewnętrzną pustkę. Kolejnym kluczowym aspektem jest brak inicjatywy w prowadzeniu szczerych rozmów. Często czekamy, aż ktoś inny zacznie głębszą dyskusję, zamiast samemu ją zainicjować. To trochę jak czekanie na deszcz w czasie suszy. Możemy czekać bardzo długo. Psychologicznie ludzie są gotowi na głębsze rozmowy częściej niż myślimy, ale każdy czeka na sygnał od drugiej strony. Ktoś musi być pierwszy, ktoś musi pokazać odwagę i otwartość, aby stworzyć przestrzeń dla autentycznej wymiany. Istnieją także konkretne psychologiczne bariery, które utrudniają nam budowanie głębokich relacji. Pierwsza to lęk przed odrzuceniem. Boimy się, że jeśli pokażemy swoje prawdziwe ja, zostaniemy ośmiani, skrytykowani lub porzuceni. Ten lęk jest szczególnie silny w społeczeństwach, gdzie panuje kultura perfekcjonizmu i ciągłego porównywania się z innymi. Druga bariera to przeszczepione przekonania z dzieciństwa. Jeśli dorastaliśmy w środowisku, gdzie emocje były tłumione, gdzie nie uczono nas wyrażać uczuć lub gdzie byliśmy często krytykowani, może nam być trudno uwierzyć, że zasługujemy na głębokie, akceptujące relacje.
Trzecia bariera to presja czasowa. W naszym zabieganym świecie często czujemy, że nie mamy czasu na niepotrzebne rozmowy, koncentrując się tylko na sprawach praktycznych i zawodowych. Z drugiej strony, świadome budowanie relacji oparte na autentycznym zainteresowaniu drugą osobą znacząco zwiększa nasze poczucie przynależności i bezpieczeństwa emocjonalnego. Kiedy czujemy się naprawdę widziani i zrozumiani przez innych, nasze potrzeby psychologiczne zostają zaspokojone. To nie tylko poprawia nasz nastrój, ale także wzmacnia naszą odporność na stres, zwiększa poczucie własnej wartości i daje nam energię do dalszego działania. Przejdźmy teraz do praktycznych rozwiązań. Pierwszą i najważniejszą strategią jest skupienie się na jakości nad ilością. Zamiast starać się być wszędzie i znać wszystkich, wybierz kilka relacji, które naprawdę chcesz rozwinąć. To może być członek rodziny, z którym dawno nie rozmawiałeś szczerze, kolega z pracy, który wydaje się interesujący, lub stary przyjaciel, z którym straciłeś kontakt. Zainwestuj swój czas i energię w te wybrane relacje, zamiast rozproszyć się na dziesiątki powierzchownych znajomości. Druga strategia to inicjowanie szczerych rozmów. Zamiast pytać, jak się masz, i oczekiwać standardowej odpowiedzi dobrze, spróbuj zadawać pytania o uczucia, myśli i doświadczenia. Pytaj, co ostatnio cię zafascynowało, nad czym ostatnio się zastanawiasz, co sprawia ci obecnie największą radość lub z czym się ostatnio zmagasz. Te pytania otwierają drzwi do głębszych rozmów i pokazują, że naprawdę zależy ci na drugiej osobie jako człowieku, a nie tylko jako na rozmówcy do zabicia czasu. Trzecia kluczowa strategia to uważność w kontaktach. Bycie w pełni obecnym i skoncentrowanym na drugiej osobie podczas rozmowy. To oznacza odłożenie telefonu, utrzymywanie kontaktu wzrokowego, aktywne słuchanie bez przygotowywania się do odpowiedzi w głowie. Kiedy ktoś mówi, staraj się naprawdę zrozumieć nie tylko słowa, ale także emocje, które za nimi stoją. Zadawaj pytania doprecyzujące. Powtarzaj to, co usłyszałeś, aby upewnić się, że dobrze zrozumiałeś. Ta praktyka pokazuje drugiej osobie, że jest dla ciebie ważna i wartościowa. Czwarta strategia to konsekwencja i inicjatywa. Budowanie głębokich relacji wymaga regularnych działań, a nie sporadycznych prób. Regularnie kontaktuj się z osobami, na których ci zależy. Nie tylko wtedy, gdy potrzebujesz czegoś od nich, ale po prostu dlatego, że myślisz o nich. Może to być krótka wiadomość, telefon, zaproszenie na kawę albo po prostu podzielenie się czymś, co przypomniało ci o tej osobie.
Konsekwencja w małych gestach buduje zaufanie i pokazuje, że relacja jest dla ciebie priorytetem. Piąta strategia, którą chcę z wami dzisiaj podzielić, to stopniowe dzielenie się swoją wrażliwością. Doktor Brené Brown, znana badaczka tematu odwagi i wrażliwości, pokazuje, że prawdziwe więzi powstają tylko wtedy, gdy obie strony są gotowe pokazać swoje niedoskonałości i niepewności. Ale uwaga, nie oznacza to, że w pierwszej rozmowie z kimś powinniśmy opowiedzieć całą swoją historię życia. Wrażliwość to umiejętność, którą można rozwijać stopniowo. Zacznij od małych rzeczy. Podziel się tym, co cię ostatnio zmartwiło. Opowiedz o swoich obawach związanych z jakimś projektem. Przyznaj, że czegoś nie wiesz lub że popełniłeś błąd. Te małe akty autentyczności tworzą przestrzeń, w której druga osoba również może się otworzyć. To jak budowanie mostów. Kładziesz jedną deskę, druga osoba kładzie następną i powoli tworzymy połączenie między sobą. Szósta strategia to świadome tworzenie wspólnych doświadczeń, które wykraczają poza zwykłe spotkania towarzyskie. Psychologia pokazuje, że najsilniejsze więzi tworzą się nie podczas rozmów, ale podczas wspólnych aktywności, które wymagają współpracy, wzajemnego wsparcia lub po prostu dzielenia nowych doświadczeń. To może być wspólne gotowanie, gdzie każdy ma swoje zadanie, wspólne uczenie się nowego języka, wyjazd na weekend do miejsca, gdzie żadne z was wcześniej nie było, albo nawet wspólne pomaganie komuś innemu. Badania pokazują, że kiedy razem z kimś pokonujemy wyzwania, nawet małe jak próba znalezienia właściwej trasy w nieznanych okolicach, nasze mózgi uwalniają oksytocynę i dopaminę, co naturalnie wzmacnia więź między nami. To dlatego ludzie, którzy przeszli razem przez trudne sytuacje, często stają się bliskimi przyjaciółmi na całe życie. Siódma strategia to umiejętność bycia dostępnym w chwilach, gdy inni nas potrzebują. Głębokie relacje nie budują się tylko podczas dobrych czasów, ale przede wszystkim wtedy, gdy jedna ze stron przechodzi przez trudności. To nie znaczy, że musisz być terapeutą dla wszystkich, ale oznacza to bycie gotowym do wysłuchania, gdy ktoś naprawdę cię potrzebuje. Może to być kolega, który przechodzi przez rozwód, przyjaciel, który stracił pracę lub rodzic, który martwi się o swoje dziecko. W takich momentach nie potrzebują od ciebie rad czy rozwiązań. Potrzebują po prostu twojej obecności i zrozumienia. Psychologowie nazywają to trzymaniem przestrzeni dla drugiej osoby. Kiedy pozwalasz komuś poczuć swoje trudne emocje w twoim towarzystwie, bez próbowania ich zmiany czy naprawienia, dajesz tej osobie bezcenny dar. Dar bycia widzianym i akceptowanym nawet w najtrudniejszych momentach. Ósma strategia może wydawać się paradoksalna, ale jest kluczowa. To umiejętność wyznaczania zdrowych granic przy jednoczesnym zachowaniu bliskości. Wiele osób myśli, że aby być bliskim z kimś, musi powiedzieć tak na wszystko, być dostępnym dwadzieścia cztery siedem albo podporządkować swoje potrzeby potrzebom innych.
To błędne przekonanie prowadzi do wypalenia w relacjach i często do ich zakończenia. Prawdziwa bliskość wymaga wzajemnego szacunku dla granic każdej ze stron. To może oznaczać uczciwe powiedzenie: zależy mi na tobie, ale nie mogę teraz rozmawiać, bo jestem bardzo zmęczony. Czy możemy porozmawiać jutro? Albo bardzo ci współczuję, ale nie czuję się kompetentny, żeby doradzać w tej sprawie. Może warto byłoby porozmawiać z profesjonalistą. Zdrowe granice nie oddalają ludzi. W rzeczywistości pozwalają na budowanie bardziej autentycznych i trwałych relacji, bo każda ze stron wie, na czym stoi. Zanim przejdę do podsumowania, chciałbym pomóc Wam rozpoznać, kiedy udaje się Wam tworzyć prawdziwe, a bardziej głębokie połączenia z ludźmi. Po pierwsze, po takiej rozmowie czujecie się energetyzowani, a nie wyczerpani, nawet jeśli rozmawialiście długo o trudnych tematach. To znak, że wymieniliście prawdziwą energię, a nie tylko wypełnialiście czas słowami. Po drugie, macie ochotę kontynuować tę rozmowę. Myślicie o tej osobie po powrocie do domu. Chcecie podzielić się z nią czymś, co was później spotkało. Po trzecie, czujecie, że możecie być sobą. Nie musicie udawać, grać ról albo cenzurować swoich myśli i uczuć. Po czwarte, time flies. Czas płynie niezauważenie, bo jesteście całkowicie zaangażowani w interakcję. Po piąte, po rozmowie lepiej rozumiecie siebie. Kontakt z drugim człowiekiem pomógł wam zobaczyć coś nowego we własnym doświadczeniu czy spojrzeniu na świat. Wiem, że niektórzy z was mogą teraz myśleć, to wszystko brzmi pięknie w teorii, ale ja naprawdę nie wiem, jak zacząć. Albo jestem zbyt nieśmiały. Albo ludzie wokół mnie wydają się niezainteresowani głębszymi rozmowami. To normalne obawy, które wielu z nas ma. Jeśli jesteś nieśmiały, zacznij od małych kroków. Może od zadawania jednego dodatkowego pytania w rozmowach, które już prowadzisz. Zamiast kończyć na jak minął ci dzień, spytaj, a co było najlepszego w twoim dniu? Jeśli ludzie wydają się niezainteresowani, pamiętaj, że często po prostu nie wiedzą, jak reagować na głębsze pytania, bo są do tego nieprzyzwyczajeni. Daj im czas. Jeśli ktoś nie odpowiada pozytywnie na twoje próby, to nie znaczy, że robisz coś źle. Być może ta osoba po prostu nie jest gotowa na głębsze połączenie. Nie bierz tego do siebie. Znajdź ludzi, którzy są na podobnym etapie dążenia do autentyczności jak ty. Chciałbym jeszcze poruszyć temat różnych rodzajów głębokich relacji i tego, jak każdy z nich wymaga nieco innego podejścia. Nie wszystkie bliskie relacje muszą wyglądać tak samo. Relacja z partnerem życiowym będzie inna niż z najlepszym przyjacielem, a ta z kolei inna niż z dorosłym dzieckiem czy z mentorem zawodowym.
W relacji romantycznej kluczowa jest intymność i wzajemne wsparcie w codziennych wyzwaniach. W przyjaźni wzajemny szacunek, wspólne zainteresowania i możliwość bycia sobą bez osądzenia. Z członkami rodziny akceptacja różnic i budowanie mostów pomimo różnych etapów życia czy poglądów. W relacjach mentorskich wzajemne uczenie się i dzielenie się mądrością. Każda z tych relacji potrzebuje innych umiejętności i inwestycji czasu, ale wszystkie opierają się na tych samych fundamentach – autentyczności, wzajemnym szacunku i otwartości. Jednym z najbardziej fundamentalnych aspektów budowania autentycznych relacji z innymi jest relacja z samym sobą. Nie możemy dać innym tego, czego sami nie posiadamy. Jeśli nie umiemy być szczerzy sami ze sobą, trudno będzie nam być szczerymi z innymi. Jeśli nie akceptujemy swoich niedoskonałości, będziemy się bać pokazać je innym. Jeśli nie potrafimy słuchać swoich własnych potrzeb i emocji, nie będziemy umieli słuchać innych. Dlatego praca nad sobą, samopoznanie, samoakceptacja, rozwijanie świadomości emocjonalnej to nie egoizm, ale inwestycja w nasze relacje. Regularne zastanawianie się nad swoimi reakcjami, uczuciami, potrzebami i granicami czyni nas lepszymi partnerami w każdej relacji. To jak dbanie o własny ogródek. Im lepiej znamy swoją glebę, tym lepiej wiemy, co może w niej wzrosnąć i jak o to dbać. W praktyce może to oznaczać dziesięć minut dziennie na refleksję, prowadzenie dziennika, medytację albo po prostu uczciwe odpowiadanie sobie na pytanie, jak się dziś czuję i dlaczego. Na koniec chciałbym podkreślić rolę cierpliwości i odpowiedniego timingu w budowaniu głębokich relacji. Nasze społeczeństwo przyzwyczaiło nas do natychmiastowych rezultatów. Chcemy wszystko mieć teraz, szybko i efektywnie. Ale prawdziwe więzi nie działają jak fast food. One potrzebują czasu, aby się rozwinąć, jak dobre wino, które musi dojrzeć. Psychologowie mówią, że przeciętnie potrzeba około dwieście godzin spędzonych z kimś, żeby stał się bliskim przyjacielem. To nie znaczy, że musicie liczyć godziny, ale że głębokie relacje to maraton, nie sprint. Czasem spotkanie, które wydawało się powierzchowne, okaże się początkiem pięknej przyjaźni. Czasem osoba, z którą od razu poczuliście więź, potrzebuje czasu, żeby się otworzyć. Każda relacja ma swój rytm i swoje tempo. Wasze zadanie to być obecnymi, autentycznymi i cierpliwymi. Pozwolić więzi rozwijać się naturalnie, bez forsowania i bez poddawania się po pierwszych trudnościach. Niektóre z najpiękniejszych relacji w życiu rozwijają się powoli i nieoczekiwanie. Budowanie autentycznych relacji ma znaczenie nie tylko dla naszego indywidualnego dobrostanu, ale także dla całych społeczności.
Kiedy ludzie w danej społeczności, czy to w miejscu pracy, dzielnicy czy grupie znajomych, zaczynają tworzyć głębsze, bardziej rzeczywiste połączenia, powstaje efekt kuli śnieżnej. Zaufanie rośnie, konflikty są rozwiązywane konstruktywnie, ludzie chętniej pomagają sobie wzajemnie. Badania socjologiczne pokazują, że społeczności z wysokim poziomem kapitału społecznego, czyli sieci wzajemnych opartych na zaufaniu relacji, są zdrowsze, bezpieczniejsze i bardziej odporne na kryzysy. W praktyce oznacza to, że każda autentyczna relacja, którą budujecie, przyczynia się nie tylko do waszego szczęścia, ale do tworzenia lepszego świata wokół was. To może brzmieć patetycznie, ale to prawda. Zaczynając od siebie, od jednej szczerej rozmowy, od jednego gestu otwartości, możecie przyczyniać się do budowania bardziej połączonego, empatycznego i ludzkiego społeczeństwa. To jest wasza mała rewolucja przeciwko samotności i powierzchowności współczesnego świata. Podsumowując dzisiejszy odcinek, samotność w tłumie nie wynika z braku ludzi wokół nas, ale z braku autentycznych połączeń z nimi. Powierzchowne rozmowy i rutynowe interakcje nie zaspokajają naszych głębszych potrzeb emocjonalnych. Kluczem jest skupienie się na jakości relacji nad ich ilością, inicjowanie szczerych rozmów, praktykowanie uważności w kontaktach oraz konsekwentne działanie na rzecz budowania więzi. Pamiętajcie, że każdy z nas ma potrzebę bycia widzianym, słyszanym i zrozumianym. I każdy z nas może tę potrzebę zaspokoić u innych ludzi. Waszym zadaniem na dzisiaj jest wybranie jednej relacji, na której wam zależy i zaplanowanie świadomej rozmowy z tą osobą. Może to być długa rozmowa przy kolacji, spacer, podczas którego rzeczywiście się słuchacie, albo szczera wymiana myśli podczas wspólnej aktywności. Pamiętajcie, to nie musi być perfekcyjne. Wystarczy, że będzie autentyczne. Dziękuję wam za słuchanie dzisiejszego odcinka Psychologii Sukcesu. Do usłyszenia w następnym tygodniu, gdzie będziemy mówić o kolejnych sposobach budowania lepszego życia. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, najważniejsze relacje to te, w których możecie być sobą.